Siemanko, witam Was serdecznie. Dzisiaj widzimy się po dłuższej przerwie, ale mam nadzieję, że jakość obrazu i dźwięku Wam to wynagrodzi. Doinwestowałem trochę sprzęt i musiałem poczekać, aż to wszystko przyjdzie i trochę się z tym zaznajomić, żeby, żeby jakoś to wyglądało. Ale wracajmy do tematu. Na dzisiejszym filmie zalejemy razem kilka zbiorników dla krewetek Neocaridina i Caridina. Pokażę Wam, jak ja to robię, ponieważ co hodowca, to inna metoda. Uważam, że na każdym kanale powinien być taki film, abyście sami mogli wybrać swoją drogę, albo po obejrzeniu różnych metod wymyślili własną. Wróćmy jeszcze na chwilę do tematu kalendarza. Tak jak zapowiadałem Wam na ostatnim filmie, pięć sztuk kalendarzy będzie przekazanych na licytację na WOŚP. Aukcje już ruszyły, możecie znaleźć je na Allegro. Link do aukcji będzie zarówno w opisie tego filmu, jak i na naszym fanpage'u na Facebooku. Cel szczytny, więc mam nadzieję, że i my dołożymy jakąś swoją cegiełkę od kreweciarzy do tej akcji. Zalewanie zacznijmy od zbiorników dla krewetek Neocaridina. Jak widzicie, ja mam tutaj podwójny zbiornik, ale akurat zalewam te zbiorniki, więc postanowiłem wykorzystać go do filmu. Każdy zbiornik ma wymiary czterdzieści pięć na trzydzieści pięć na dwadzieścia trzy centymetry wysokości. W każdym zbiorniku mam e, wklejony przewiert przez szkło. Dzięki temu u, mogę, mogę szybciej zrobić podmianę, szybciej spuścić wodę. Za zbiornikiem znajduje się taki zawór z wężykiem, który, za, za pomocą którego steruję sobie spuszczaniem wody. Za filtrację w tych zbiornikach odpowiedzialny będzie hamburg. Hamburgi robię z gąbki o grubości pięć centymetrów i ziarnistości na poziomie czterdziestu pięciu P P I. Używam własnoręcznie ro-, robionych kominów z rurki P C V o średnicy dwudziestu milimetrów. Dodatkowo jest ona tutaj nawiercona na dole. Wkładam tutaj wężyk silikonowy wraz z kamieniem Slim, który znacie z mojej oferty. Gąbkę staram się docinać o pół centymetra do centymetra szerzej niż ma szerokość zbiornika. Dzięki temu nie muszę wklejać żadnych dodatkowych rynienek, listewek i tym podobnych rzeczy, ponieważ gąbka na, zamontowana na wcisk trzyma się bardzo pewnie i nie ma możliwości, aby krewetki przeszły pomiędzy szkłem a gąbką. Krewetki Neocaridina nie wymagają P H poniżej siedmiu, więc spokojnie możemy zastosować tutaj podłoże neutralne. Ja najczęściej stosuję żwirek bazaltowy. Można oczywiście zastosować też żwirek ceramiczny, żwirek kwarcowy, piasek, cokolwiek chcecie.
Ja akurat używam żwirku bazaltowego. Na filmie będziemy używać żwirku bazaltowego o granulacji od pół do jeden przecinek dwa milimetra. Dobra, koniec gadania, zabierajmy się za pracę. Teraz zamontujemy filtrację oraz węże do spuszczania wody. Dobra, zacznijmy od zamontowania naszej filtracji, czyli, czyli gąbki, fil-, tak zwanej filtracji hamburskiej. Postaram się zamontować to w miarę równo. Nie jestem jakiś, jakimś estetą. Dodatkowo trochę przeszkadzają mi tutaj wklejone prowadnice pod, pod szyby nakrywkowe, ale, ale jakoś się udało. No i dobra. Filtrację mamy zamontowaną, wystaje nam tylko wężyk. Rurkę od spuszczania wody zamontuję sobie już, jak zbiornik będzie stał na regale. W zbiornikach z krewetkami Neocaridina nie stosuję żadnych podsypek, nie daję bakterii na dno, wszystko podaję już po zalaniu do słupa wody. Podłoże przepłukałem sobie wcześniej, ponieważ żwirek bazaltowy bardzo pyli na, na początku, dlatego wypłukałem go już wcześniej dokładnie, żeby, żeby nie tracić czasu na filmie. Standardowo w zbiornikach z krewetkami Neocaridina stosuję około warstwę około jeden do dwóch centymetrów grubości podłoża. Także możemy tutaj sobie zacząć sypać już i, i zobaczymy. Dobra, sypiemy podłoże. Nie będziemy go za bardzo równać, bo i tak przy nalewaniu zawsze dno się trochę wzruszy, więc... Dobra, ja powtarzam tą samą czynność na drugim zbiorniku i widzimy się, jak zbiornik już będzie stał na regale. Jak widzicie, zbiorniki stoją już na regale. Podłączyłem powietrze do instalacji oraz wpiąłem, wpiąłem też rury do spuszczania wody. Tak naprawdę zbiorniki są gotowe do zalania. Ja postanowiłem zalać te zbiorniki kranówką. Mam kran o, o parametrach P H około siedem, G H około dziesięć i K H około pięć. Także tak samo jak trzymam neokardiny w, na wodzie R O z mineralizatorem, to już od Was zależy, co będziecie chcieli i jak będziecie chcieli zastosować. Oczywiście woda R O jest na pewno bezpieczniejsza, aczkolwiek e, moim krewetom na, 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 na kranie, który tutaj mam, akurat, akurat im bardzo pasuje, więc, więc nie będę im zmieniał na razie.
No to co, bierzemy się za zalewanie. Ja zbiorniki zalewam takim sprytnym patencikiem. Jest to końcówka od, od jakiegoś filtra kubełkowego. Dorobiłem zaworek. I tak naprawdę na koniec założyłem tylko gąbkę i, i tyle. Dobra, włączamy wodę i zaczynamy zalewać. Zawsze jest ta nutka niepewności, czy, czy na pewno szczelnie wkleiłem przelot przez szkło i czy aby na pewno zawór na dole jest zamknięty, bo już kilka razy napełniałem zbiornik, a potem dopiero zobaczyłem, że podłogą leci woda. No i dobra. Zbiorniki mamy zalane. Teraz bierzmy się za dodanie aranżacji. Ja na początek zawsze wrzucam tylko kawałek rogatka i trochę jakiejś rośliny pływającej. Tutaj akurat zastosuję salwinię minimę.
Do zbiorników z krewetkami Neocaridina stosuję tak naprawdę tylko dwa produkty, przynajmniej na samym początku. Na start stosuję bakterię Stability od Seachema i Rich Water Full, bo tutaj akurat z krewetkarium wpłynie, ale, ale są też inne, są też inne produkty o takim samym działaniu. Po dwa naciśnięcia Fulvo i bakterie daję na oko, ponieważ bakterie w trakcie dojrzewania podaję jeszcze, jeszcze raz lub dwa, więc, więc spokojnie to wystarczy. Teraz uruchamiamy filtrację, odkręcamy zaworek od powietrza. Troszeczkę wyregulujemy, żeby za bardzo nie chlupało. Szyby zarosiałe, bo bolałem zimną wodę. I gotowe. Tak to wygląda z bliska. Nic nadzwyczajnego. Zwykły zbiornik. Ja nie stosuję aranżacji, ponieważ ja muszę widzieć krewetki, więc już po dojrzewaniu wrzucam dopiero jakiś korzonek z, z bucefalandrami czy z mikrozorium. To by było na tyle, jeżeli chodzi o krewetki Neocaridina. A teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zaczynamy zalewanie zbiorników pod krewetki Caridina. Jak wielu z Was wie, większość Caridin wymaga P H poniżej siedmiu oraz w miarę miękkiej wody. Lata temu G H, czyli twardość ogólna, zalecana była na poziomie sześciu stopni. Teraz w miarę upływu lat to się troszeczkę zmienia, ponieważ większość hodowców zaczyna trzymać krewetki Caridina na G H w granicach pięciu. Ja również trzymam krewetki na G H w okolicach pięciu. Nie możemy tutaj określać z góry przewodności, ponieważ aktualnie na rynku mamy duży wybór mineralizatorów i dają one różne wyniki przewodności przy, przy, przy danym poziomie G H. Kiedyś najpopularniejszym mineralizatorem było Salty Shrimp i praktycznie wszyscy, wszyscy korzystali z tego mineralizatora, dlatego wcześniej podawało się ustaloną wartość około trzystu mikrosiemensów przewodności i to wystarczało. Ale więcej o mineralizatorach powiemy na jednym z kolejnych filmów, więc tutaj skupmy się na zalewaniu zbiornika. P H poniżej siedmiu najłatwiej utrzymać za pomocą podłoża aktywnego oraz wody z filtra odwróconej osmozy.
Ja w swoich zbiornikach staram się utrzymywać P H poniżej sześciu. Uważam, że mam wtedy najlepsze efekty. dziewięćdziesiąt procent moich zbiorników stawiam na podłożu A D A Amazonia V R dwa. Tak też będzie i w tym przypadku. Ale tak jak w przypadku mineralizatorów, więcej o podłożach postaram się powiedzieć na jednym z kolejnych filmów. Co do samej ilości podłoża są różne szkoły. Jedni hodowcy usypują grubą warstwę, powiedzmy cztery, pięć czy nawet sześć centymetrów. Inni natomiast starają się tylko zakryć samo szkło, samo dno zbiornika. Więc, e, więc tak naprawdę musicie sami sobie opracować swoją metodę i jak Wam się sprawdza najlepiej. Ja akurat w zbiornikach z filtracją hamburską oraz z filtrami gąbkowymi staram się utrzymywać warstwę podłoża od centymetra do dwóch powiedzmy. E, oczywiście inaczej to ma się w przypadku filtracji rynnowej, ponieważ tam w rynnach utrzymuję e, poziom podłoża powiedzmy od czterech do siedmiu centymetrów, ale za to już na samo szkło przed rynną e, daję tylko tyle podłoża, żeby zakryło mi dno. Z produktów dodatkowych, jakie używam przy zalewaniu zbiornika, są to na pewno bakterie Stability z Sihema, Magic Powder z S L Aqua oraz Montmorillonit z Qualdropa. I tak jak już wcześniej rozmawialiśmy, podłoże A D A Amazonia V R dwa. Oczywiście w przypadku podłoża nie stosuję tych zawo-, tych nawozów, które są zawarte w granulacie w małej torebeczce, ponieważ uważam, że podłoże bez tych nawozów jest w porządku dla krewetek. Dobra, w sumie wszystko z grubsza omówiliśmy, więc możemy brać się za robotę. Jak widzicie, wszystko mamy już gotowe, filtracja jest złożona, tutaj też z tyłu e, rurki do spuszczania wody też już złożyłem wcześniej, ponieważ robimy to identycznie jak w przypadku zbiorników z krewetkami Neocaridina, więc żeby nie zajmować czasu, po prostu złożyłem to wcześniej. Zaczynamy od posypania na dno zbiornika Magic Powder. Ja nie stosuję się tutaj do żadnej instrukcji, robię to instynktownie na oko, więc, więc musicie sami ocenić tak naprawdę, ile, ile tego podaję, bo, bo ja nie jestem w stanie, może można to określić jako, jako łyżeczka e, dodawana do zestawu. Następnie sypiemy Montmorillonit od Qualdrop. Też podaję to na oko. Macie pokazane na zbliżeniu, ile tak na oko podaję tego, więc myślę, że tutaj z zestawu to będą około dwie, może, może nawet trzy łyżeczki, które są dodawane do, do, do buteleczki. Pozostało nam nasypać podłoża i możemy stawiać zbiorniki na regał.
Staram się usypać w miarę równo, aczkolwiek i tak, i tak potem przy nalewaniu to wszystko się rusza. A więc zbiorniki mamy gotowe, teraz przenosimy się na regał. Jak widzicie, zbiorniki mamy już na regale, więc możemy zacząć zalewanie. Ja do zalewania zbiorników używam takiego sprytnego słonika z zaworem z rur P V C, jedna druga cala, sklejonych, żeby nic mi się tutaj nie rozszczelniło, ponieważ to wszystko jest pod ciśnieniem, jest końcówka do zwykłego węża ogrodowego. Wąż ogrodowy prowadzi do mauzera, w którym znajduje się pompa. Pompę uruchamiam za pomocą gniazdka na pilota. Fajne rozwiązanie, bardzo ułatwia zarówno podmiany, jak i zalewanie nowych zbiorników. Zbiorniki oczywiście zalewamy czystą wodą R O, dopiero potem dosypuję tak naprawdę mineralizatora. Staram się około dwa razy dodać mineralizatora w trakcie dojrzewania, aby, aby ten zbiornik nie dojrzewał tak naprawdę jałowo. No więc co, pozostało nam tylko odpalić, odpalić wodę i zalewać zbiorniki. Końcówkę do nalewania wody staram się włożyć za gąbkę od hamburga. Wtedy nie robi tutaj nam dużego, dużych szkód w podłożu i nie mamy jakiejś mętnej wody. Żeby nie przedłużać filmu, postanowiłem część wody zalać, zalać wcześniej. Tutaj już dokończamy zalewanie drugiego zbiornika. I gotowe. Oba zbiorniki mamy zalane. Teraz tak, jak przy, tak samo jak w przypadku zbiorników z neocardiną, dorzucimy trochę rogatka i salwini. Przygotowałem sobie wcześniej. Kolejną ważną sprawą, przynajmniej dla mnie ważną, jest to, że do każdego nowo zakładanego zbiornika dorzucam kilka zatoczków różowych. Dorzucam je z innych moich zbiorników na miękkiej wodzie, więc są już przyzwyczajone, ponieważ na początku miałem problem z ich adaptacją. Oczywiście mają kiepskie muszelki na tak miękkiej wodzie, ale, ale spokojnie się rozmnażają i, i, i żyją.
Od razu ze startu podaję, ponieważ wodę mam zagrzaną do, do temperatury, jaka panuje na hodowli, ponieważ dużo wcześniej zbieram sobie wodę R O. I tyle. Odpalamy filtrację, odkręcamy zaworki z powietrzem. Tak samo jak u neocardiny, stosuję jeszcze dodatkowo fulvo, dwa naciśnięcia. Dodajemy jeszcze oczywiście bakterie, stability. Tak samo jak w przypadku neocardiny, podajemy to na oko. I zbiorniki są gotowe. Takie zbiorniki pod krewetki Caridina na tym podłożu dojrzewają u mnie około miesiąca czasu. W ciągu tego czasu nie robię żadnych podmian, jedynie uzupełniam odparowaną wodę i pamiętajcie o tym, że zawsze odparowaną wodę uzupełniamy tylko i wyłącznie czystą wodą R O. W ciągu dojrzewania, tak jak już wcześniej wspominałem, staram się dwa razy dodać trochę mineralizatora, aby zbiornik nie, nie dojrzewał całkowicie jałowo. Po dojrzewaniu sprawdzam przewodność, reguluję ją, jeżeli jest taka potrzeba, reguluję ją pod krewetki, które już zamierzam dokładnie tutaj do tego zbiornika wpuścić i wpuszczam krewetki. Na filmie zobaczyliście, jak ja zalewam zbiorniki pod krewetki Neocaridina i Caridina. Mam nadzieję, że pomogło Wam to w jakiś sposób. Pamiętajcie, że każdy kreweciarz musi znaleźć swój własny sposób na, na odpalanie zbiornika, na prowadzenie tego zbiornika i niekoniecznie mój sposób musi sprawdzać się u Ciebie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, na pewno da mi to więcej chęci do, do tworzenia kolejnych filmów. Mam nadzieję, że kolejne filmy będą już z trochę krótszymi przerwami. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam albo w komentarzu, albo do napisania prywatnej wiadomości do mnie. Napiszcie też, co byście chcieli zobaczyć na kolejnych filmach, na pewno to uwzględnię. I nie pozostaje mi nic innego, jak pożegnać się z Wami i zaprosić na kolejne produkcje. Cześć!